Witam bardzo serdecznie, z tej strony Hero. Witam was w Elden Ringu. Jesteśmy centralnie przed Maleniem, czyli przed ostatnim jakby powiedzmy testem sprawności swojego buildu. Sprawdzimy, jak bardzo ten boss jest <clears throat> ciężki. Mam nadzieję, że nie. Zobaczmy. Wiele sekund zginę.
I dreamt for so long. My flesh was dull gold, and my blood rotted. Corpse after corpse left in my wake, as I awaited his return. Heed my words. I am Malenia, Blade of Miquella,
No dobra. Show me so. Show me something good.
and I have never known defeat.
Okej.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Oh. Oh. Okej. Szybkie ataki, podoba mi się, dobra. Pierwsza próba. Dętka. Ale pół HP jednym hitem, więc git wyszło. I tak. Dobra.
Nie ma tragedii, ale jestem ciekaw, czy jakbym wrzucił sobie zamiast tego jedną rzecz. Czy to ma rację bytu, czy nie? To mi dość mocno zwiększa odzyskiwanie. Chyba nie ma sensu. Chociaż spróbuję później. Okej. Round 2. Okej. Druga faza. <laughs> No poszło szybko. Nie powiem. Fajna malenia. To z Radahnem więcej się męczyłem. Tamten to faktycznie dawał jakiś opór. Ale tamten boss był fenomenalny. Przez 2 dni go chyba biłem. Plus minus tak w pełni, jakby podliczyć godziny, to wyszłoby 24 godziny bicia samego bossa. To jest fest dużo. Coś koło 100 śmierci bym miał. Tam ponad.
Wait.
Okej. Kokon. Let's go. Jak coś, to jest moje pierwsze podejście do gry, więc czuję, że to będzie mnie bolało przy następnych podejściach, jak będę grał. O, ale fenomenalnie wygląda ten boss. Ten soundtrack.
The scarlet bloom flowers once more.
Dobra. Pokaż mi, na co cię stać znowu.
You will witness true horror.
<clears throat> Świetna postać.
Rot.
Jestem ciekaw, jak bardzo. Dobra. Okej, Malenia. Na razie.
Strength.
<laughs> To niezły bossik. Dobra. Szybki boss. <laughs> Malenia. O, easy. Dostałem osiągnięcie. Wizerunek bogini zgnilizny. Super.
Dear Miquella. Oh, dearest
Zarąbiście.
my brother.
Easy voice. No to dziękuję za uwagę. Na razie.